Moim zdaniem zagraliśmy dobry mecz. Brakowało skuteczności, wykończenia. Mogę przyznać, że taka sytuacja przełomowa mogła być moja sytuacja. Na pewno chciałem strzelić, miałem bardzo dobrą sytuację. Nie udało się, no, brakowało skuteczności czasami. Myślę, że z Cracovią nawet nie miałem, czy mieliśmy tyle sytuacji, co dzisiaj z Lechem. No, jesteśmy na pewno niezadowoleni z, z, z własnej skuteczności.
Chyba w, w, w najgorszym możliwym momencie Lech wygrał we Florencji, bo to na pewno waszych rywali dzisiejszych uskrzydliło i nie ułatwiło wam zadania w dzisiejszym meczu.
No, widocznie Lech nie miał nic do stracenia teraz w tych dwóch meczach, tak się na pewno nastawił. Grali bardzo defensywnie w tych dwóch meczach, tak jak mówię, no, Lech wcześniej grał ze słabszymi drużynami, dobrą piłkę, brakowało im szczęścia. Teraz grał bardzo defensywnie, dwie sytuacje praktycznie i, i po dwie bramki strzelają. No, taka jest piłka, a my na pewno jesteśmy niezadowoleni.